Cześć, to Marek z Trybu Solo. Dziś film będzie troszeczkę inny niż zawsze, bo będzie to film w stylu gadającej głowy. Mm. Czyli ja będę siedział i tutaj opowiadał i nie będę pokazywał dzisiaj Wam żadnej konkretnej gry. Mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i stwierdziłem, że fajnie byłoby nagrać sobie taki film z moimi planami na ten rok. Jakiś tam film podsumowujący, filmy podsumowujące dwa tysiące dwudziesty drugi, jeśli chodzi o wydane gry i to, co mi się podobało, już były na moim kanale, to możecie sobie znaleźć, e, gdzieś tam w opublikowanych filmach, które, które gdzieś tam są na moim kanale. E, ale chciałbym nagrać sobie taki, znaczy chciałem, chcę Wam nagrać, chcę nagrać film, w którym chciałbym opowiedzieć, co planuję na ten rok, który się zbliża. Mam tu nawet karteczkę, na której sobie różne rzeczy gdzieś tam wynotowałem, bo ja zawsze wszystko mówię z głowy, gdzieś tam spontanicznie i niektóre rzeczy czasami mi wylatują. Więc moje plany na dwa tysiące dwudziesty trzeci są takie, a dlaczego o nich mówię? No mówię też o nich dlatego, że gdzieś ma to pewnie jakiś tam wpływ na ten kanał, na rzeczy, które będę publikował i może na, na media społecznościowe, na których wrzucam moje zdjęcia czy, czy recenzje. Plany moje są takie, żeby tych gier pojawiło się troszeczkę mniej. Ja wiem, że to brzmi śmiesznie, bo ostatnio większość youtuberów, których oglądam, polskich, mówi dokładnie to samo, że oni by chcieli mieć troszeczkę mniej tych gier, ogrywać troszeczkę mniej gier, dlatego, że tego wszystkiego jest trochę za dużo. I to jest, muszę powiedzieć, prawda, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, bo pewnie z waszego punktu widzenia fakt dostawania różnych gier do recenzji, dużej ilości jest, jest super. Jest oczywiście super i to jest bardzo fajne, ale mankament jest taki, że, że tych gier czasami pojawia się strasznie dużo, dużo, aż za dużo. I każdą z nich trzeba zagrać, ograć się, przeczytać recenzję, nagrać jakiś film, zrobić zdjęcia, napisać recenzję, przygotować się do no właśnie nagrania materiałów i to wszystko zabiera czas. Jeśli tych gier się kumuluje czy komasuje bardzo dużo, to ciężko to wszystko ogarnąć czasowo. A też ja mam wrażenie, że, że po prostu te gry czasami yy, nie gram w nie aż tak dużo, jak chciałbym w nie grać. Nie chodzi mi to, nie chodzi mi o przygotowanie do recenzji, ale to jest tak, że gram w gry kilka razy, nagrywam jakiś materiał, film na YouTube i potem gra trafia na półkę i ciężko mi do niej wrócić, bo, bo w międzyczasie pokazuje się ileś innych gier, ileś innych gier przejdzie do recenzji. Także chciałbym, żeby tych gier było troszeczkę mniej, eee, może bardziej takie, które stricte trafiają faktycznie w mój gust bardzo. To nie jest tak, że te inne nie do końca trafiały, ale no, ja na przykład bardzo lubię gry fabularne, lubię gry z kampaniami, z jakimiś historiami, jestem mniej eurograczem, więc chciałbym się w tym roku skupić bardziej na takich grach, które ewidentnie są jakby skrojone pode mnie i mniej brać gier do recenzji na zasadzie o, to z ciekawości sobie zagram, wezmę, zobaczę, co z tego wyjdzie. No oczywiście to są moje jakieś tam plany, bo, bo różnie bywa. Potem to jest tak, że, że wydawcy zapowiadają dużo różnych fajnych gier, te gry człowieka kuszą, chciałbym je spróbować zagrać i tak dalej. No ale plan mój jest taki, żeby było jednak gier mniej, może troszeczkę większych, może dzięki temu e, miałbym więcej czasu na nagranie materiałów trochę takich jak ten.
gdzie o czymś Wam opowiadam, o tym, co na przykład wsparłem, o grach z Kickstarterów, o tym, co kupuję, o planach wydawniczych na przykład jakichś wydawców polskich, bo teraz będzie PortalCon, Portal ogłosi swoje plany, Galakta ogłosi plany gdzieś tam w lutym, Lucrum już ogłosił swoje plany, no Lucky Duck Games, większość wydawców polskich teraz na początku roku ogłasza swoje plany, więc może też mógłbym nagrać jakiś film, gdzie jakby, nie wiem, odnoszę się do tego, co zostało zapowiedziane, co mi się podoba, co nie. No więcej takich filmów, nie konkretnie na zasadzie recenzja, recenzja, film, film, film o grze, film o grze, film o grze, tylko takich filmów trochę, gdzie więcej gadam i opowiadam. Yy, może też znalazłbym dzięki temu czas na pokazanie takich materiałów trochę zbiorczych o grze. Kiedyś nagrałem taki film o Too Many Bones, gdzie opowiadałem nie o konkretnie grze i zasadach, tylko bardziej o całej serii. Jest trochę takich gier, o których chciałbym powiedzieć. Jest seria Gloom of Kilforth, Shadow of Kilforth, teraz trzecia część wyjdzie właśnie Call of Kilforth. Jest seria Hexplored, jest Cloudspire, czyli też inna gra od twórców Too Many Bones, czyli od Chip Theory Games. I jest Cthulhu Death May Die, jedna z moich ulubionych gier, gdzie też może opowiedziałbym o tych dodatkach, które wyszły i tak dalej. No w każdym razie może znalazł więcej czasu, żeby opowiedzieć Wam troszeczkę też o jakichś seriach gier, które lubię, trochę Wam je przybliżyć i tak dalej, a nie skupiać się tylko na recenzjach konkretnych tytułów. No ale zobaczymy. To jest też tak, że w pewnym wieku mam wrażenie, że trochę ciężko się na tym wszystkim skupić, skoncentrować i znaleźć na wszystko czas. Mam na myśli siebie. To jest tak, że mając dom, pracę, rodzinę, no nie zawsze człowiek ma siły i jakby czas, żeby to wszystko ogarnąć i, i ja mam wrażenie, że czasami też mnie to wszystko gdzieś tam przytłacza. Media społecznościowe, recenzje, YouTube, chcąc być gdzieś tam e, oglądany, czy chcąc e, popularność to duże słowo, ale jakąś tam popularność podtrzymywać, to też trzeba być aktywnym we wszystkich właśnie mediach społecznościowych, publikować regularnie na YouTubie, na Instagramie, na Facebooku, na Twitterze. Ja staram się codziennie gdzieś publikować jakieś treści i czasami jest tego za dużo, więc chciałbym troszeczkę przyhamować, ale ja mówię, no zobaczymy, bo, bo to zawsze tak jest, że plany to jedno, a potem przychodzi pełno gier i, i jest tego yy, dużo i człowiek i tak jest zawalony grami, a czasami jest tak, że są okresy, kiedy nic nowego nie wychodzi, a, a potem przychodzi jeden miesiąc, gdzie przychodzi pięć sześć gier i, i trzeba to wszystko ograć. No ale zobaczymy. Ym, te moje chęć takiego przyhamowania to też się troszeczkę bierze yy, z różnej współpracy z wydawcami, bo to jest tak, że z niektórymi wydawcami współpraca układa się bardzo fajnie, z niektórymi troszeczkę trudniej. Ja też czasami jestem zmęczony, że tak powiem, proszeniem i dopraszaniem się o gry. Wiem, że Wam może się wydawać, że, że te gry przychodzą po prostu w kartonach, przychodzi codziennie kurier, przynosi sterty nowych gier, no ale nie zawsze tak jest. Są wydawcy, którzy chętnie wysyłają gry do recenzji, są wydawcy, którzy mniej chętnie wysyłają gry do recenzji, są wydawcy, z którymi kontakt jest ciężki i ciężko się tak naprawdę dogadać, nawet odpowiedzi na maile, czasami człowiek nie może się doczekać. I czasami mnie męczy to takie, że tak powiem, żebranie i proszenie o te gry, więc też stwierdziłem, że po prostu trochę to oleję w tym roku i, Jeśli jest jakiś wydawca czy ktoś, kto chce mi chętnie wysłać grę, jak najbardziej mogę taką grę zrecenzować, jeśli oczywiście jest to gra, która mi tam pasuje, ale jakby już mnie męczy dopraszanie się i pisanie takich maili, zwłaszcza do zagranicznych wydawców. Ciężko jest czasami się o jakąś grę w ogóle doprosić, a w ogóle bardzo często czasami jest w ogóle otrzymać jakąkolwiek informację zwrotną, bo, bo zdaję sobie sprawę, że jak masz, macie wydawców za granicą, no to oni dostają pewnie jakieś maile zapytania o, o gry do recenzji z całego świata i tych maili mają dużo, no ale niektórzy nawet nie odpiszą niczego w stylu nie dziękuję, więc czasami jest to frustrujące, więc tak jak mówię, troszeczkę zwolnić. Kolejna rzecz, którą chciałbym opowiedzieć, znaczy o której chciałbym powiedzieć dzisiaj, <clears throat> tak organizacyjnie, która gdzieś mnie tknęła przy okazji jakiegoś jednego z komentarzy pod moim filmem, który pojawił się niedawno, czy ja czasami w ogóle cokolwiek pokazuję, czy, czy pokazuję czasami jakiekolwiek gry, z których jakby nie mam korzyści, czy robię filmy, z których nie mam korzyści. I tak sobie w pierwszej chwili pomyślałem, że może komuś chodzi o te wszystkie gry, które dostaję za darmo do recenzji, że kogoś może mierzi czy denerwuje, że, że, że te gry są. I, I pewnie tak jest, może niektórych Was wkurza, że w ogóle recenzenci, w tym ja na przykład, dostaję jakieś gry, nazwijmy to za darmo do, do recenzji od wydawców. Choć ja zawsze powtarzam, że to jest tak, że z otrzymaniem tej gry do recenzji wiąże się ileś rzeczy, które trzeba z tą grą zrobić, bo trzeba nagrać materiał, trzeba napisać recenzję, zrobić jakieś zdjęcia i tak dalej. To wszystko zajmuje czas i zabiera godziny. Oczywiście możecie powiedzieć, że przecież i tak byś tą grę grał i tak byś przeczytał recenzję, znaczy przeczytał instrukcję. Oczywiście, że jakbym tą grę kupił sam, przeczytałbym instrukcję i, i sobie zagrał, ale przygotowanie gry pod kątem nagrania, czy recenzji, czy, czy zdjęć zajmuje więcej czasu, no bo do zdjęć trzeba tą grę rozstawić, rozłożyć jakieś lampy, światła, statyw, no nie wiem, coś tam porobić. Do nagrania materiału wideo trzeba się przygotować, trzeba się nauczyć tą grę grać, trzeba sobie przemyśleć też w głowie, jak o tej grze opowiedzieć. Jeśli chcecie wytłumaczyć zasady, no to trzeba na tyle dobrze ją poznać, żeby umieć te zasady wytłumaczyć. No to są godziny, więc jeśli dostajecie grę, która na przykład kosztuje sto do stu pięćdziesięciu złotych, a wy poświęcacie pięć, sześć, siedem, osiem godzin na tą grę, to policzcie sobie, ile wychodzi Wam stawka jakby godzinowa za tą grę. No to korzyść jest taka, że dostaję tą grę, no a niekorzyść jest taka, że na przykład, nie wiem, poświęciłem osiem godzin na nagranie materiałów, no to wychodzi w momencie, nie wiem, piętnaście złotych za godzinę. No, no nie jest takie szaleństwo, więc z tymi korzyściami z grami, no to różnie bywa. Oczywiście zdarzają się też droższe gry, ale już tak uśredniam. Ale potem pomyślałem, że temu komuś może chodzić o coś innego, bo to jest tak, że, że my, ludzie, którzy nagrywają materiały na YouTube'a i, i są recenzentami, czy, czy z angielskiego tymi content creatorami, my śledzimy różne rzeczy, czy, czy jakieś takie, które się gdzieś tam yy, pojawiają, rzeczy też prawne i tak dalej, a może nie każdy z Was to śledzi. Bo od jakiegoś czasu faktycznie na moich filmach, yy, tych wszystkich, które są o grach, które dostałem do recenzji od wydawców, pojawia się informacja, że to jest materiał sponsorowany. I też taka informacja pojawia się gdzieś tam na, w mediach tych pisanych, czyli na Facebooku, na, na Instagramie, że ten egzemplarz przekazany do recenzji i tak dalej od wydawcy.
Ale na przykład jeśli chodzi o YouTube'a i o to, że na YouTubie pojawia się informacja, że jest to materiał sponsorowany, to bierze się z tego, że w tym w poprzednim roku, dwa tysiące dwudziestym drugim, weszło zarządzenie Urzędu Ochrony Konsumenta i Konkurencji o tym, że wszyscy, powiedzmy, recenzenci, jeśli dostają jakąkolwiek, już mówię o grach planszowych, bo to dotyczy wszystkich branż, ale jeśli chodzi o grę planszową, każdy recenzent, który dostaje jakąkolwiek grę planszową od wydawcy, powinien oznaczyć, że jest to materiał sponsorowany, <clears throat> czy jest to taka współpraca reklamowa. YouTube jako platforma nie pozwala wybrać informacji, która się na tym filmie pojawia gdzieś tam w tym prawym, nie wiem, czy lewym górnym rogu, że jest to materiał sponsorowany. Jest opcja materiał sponsorowany albo nic. Nie można sobie wybrać, że to jest materiał sponsorowany w stylu, że dostałem grę. Tylko po prostu jest jedna zakładka, zaznaczamy i pojawia się informacja, że jest to materiał sponsorowany i niektórym z Was może się wydawać, że za tym idą jakieś pieniądze, że wydawca teraz daje pięćset, tysiąc, dwa tysiące, pięć tysięcy złotych, żeby na przykład taki Marek jak ja opowiedział Wam o grze. No ale to tak nie jest. Te informacje, które się pojawiają przy większości materiałów teraz recenzenckich, na przykład na polskim YouTubie, no to właśnie wzięły się z tego, że U O K I K wymaga na recenzentach jednoznacznego wskazania, że ta gra czy ten produkt, który pokazują, otrzymali za darmo do recenzji. I stąd bierze się informacja o materiale sponsorowanym, ale to nie jest teraz tak, że my jakby youtuberzy, czy ja konkretnie dostaję od wydawcy jakieś pieniądze, bo nie dostaję żadnych pieniędzy i te po prostu recenzje to są zwykłe recenzje, dostaję grę, w zamian za grę przygotowuję te materiały i tak dalej. Ale to wszystko, no, no nie ma tu żadnych pieniędzy, które za tym stoją, więc może ten ktoś myślał o czymś takim. No w każdym razie chciałbym to wyjaśnić, bo wszyscy polscy youtuberzy chyba nagrywali filmy o tym U O K I K-u, o tych wymogach teraz i oznaczaniu filmów sponsorowanych. Ja nic takiego nie nagrałem, ee, więc nagrywam to teraz. Jeśli mieliście jakieś wątpliwości, skąd to się bierze, no to to się bierze właśnie z tego. Także to nie jest tak, że teraz nagle wydawcy zaczęli płacić pieniądze za recenzję, tylko po prostu my, nagrywając materiały o grach, które dostaliśmy, musimy taką współpracę gdzieś tam wskazać. I teraz jeszcze ostatnia rzecz, co chciałem pogadać, to jest też taka, że czasami coraz częściej na różnych grach planszowych możecie znaleźć moje logo, logo trybu solo, e, dlatego że różni wydawcy gdzieś tam zwracają się też do mnie z propozycją objęcia różnych gier e, patronatem. Więc możecie się czasami zastanawiać, co to znaczy, że jest ten patronat i tak dalej, czy to też jest jakoś tam odpłatne, płatne. Nie, to nie jest tak. E, patronatem ja obejmuję gry, jeśli oczywiście jest taka możliwość, które uważam, że są fajne, uważam, które, że są to gry, w które fajnie gra się solo. Nie są to, nie chodzi teraz, że to są gry roku, gry mojego życia i tak dalej, ale gry, które uważam za ciekawe i które mają moim zdaniem sensowny wariant solo. Wtedy się jest opcja takiego patronatu, no to ja chętnie taki patronat obejm-, znaczy obejmuję patronatem taką grę. Nie było tego nie wiadomo ile, ale kilka takich tytułów się już pojawiło, choćby właśnie Aeon's End Nowy Początek ostatnio.
I co ja otrzymuję z takiego patronatu? Z takiego patronatu ja otrzymuję najczęściej grę wcześniej niż inni, też wcześniej niż po prostu zwykli recenzenci, bo bardzo często jest tak, że patroni medialni danego tytułu dostają tą grę do ogrania troszeczkę wcześniej i też mają pierwszeństwo do publikowania jakichś tam materiałów z danej gry. I tyle. I, i dostają tą grę oczywiście gdzieś tam do ogrania. No ale to jest wszystko jakby, no to też się nie wiąże z jakimiś, to wracając do poprzedniej kwestii, właśnie jakimiś pieniędzmi czy opłatami. To jest tak, że po prostu jeśli jakiś wydawca zgłasza się do mnie z taką propozycją, albo ja zgłaszam się do wydawcy z taką propozycją, no to chodzi o gry, które podobają mi się, uważam, że są fajne, ciekawe, które mają fajny wariant solo i chciałbym, żebyście też jakby, no, na przykład biorąc takie pudełko z grą w sklepie do ręki i widząc tam z tyłu logo Tryb Solo, pomyśleli, ok, gra jest spoko, w solo też zagra się w nią całkiem fajnie, żeby to było jakby równoznaczne z czymś takim. To tyle mojego gadania. Mam nadzieję, że ktokolwiek z Was jakby wysłuchał tego do końca. Więc tak jak mówię, chciałbym w tym aktualnym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim skupić się troszeczkę na mniejszej ilości gier, może dzięki temu mógłbym pokazać trochę większe gry. Też ja mógłbym zagrać, może miałbym więcej czasu na ogranie gier, które już mam, takich dużych typu Oathsworn, Stars of Akarios, na które nie miałem czasu w zeszłym roku. Teraz znajdę trochę czasu i też może nagram film o tych grach. Yy, Pokażę właśnie trochę takich materiałów zbiorczych, ale czasem też chciałbym nagrać coś takiego w stylu pseudo-podcastu, czyli takiego mojego gadania na temat gier, które mówię, wspieram, gram. Najbliższy film, który się pojawi, to będzie właśnie film o grach, które wsparłem w przeszłości, które, znaczy w zeszłym roku, które gdzieś tam wsparłem, które wsparłem kiedyś na Kickstarterach, na wspieraczkach, na które właśnie czekam w tym roku, coś takiego. Także bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia łapki w górę. E, odwiedźcie mnie na Twitterze, na Facebooku, na Instagramie i dzięki za uwagę, do następnego razu. Cześć!